Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Czarny. Dzisiaj zagramy sobie, uwaga, uwaga, w Deluxe Ski Jump 4. Puchar Świata, nie czarny Puchar Świata. Zaczynamy przygodę od początku. Postanowiłem nagrać to dla was, ponieważ pod ostatnim filmem z moim kolegą Gabenem był komentarz, żebym nagrał skoki i skakał tylko Polakami, a reszta jako komputer, dlatego zrobiłem sobie skoczków umiejętnościami na stan na razie jak teraz Puchar Świata jest nowy. To oprócz Niżnego Tagiłu, takich tam ustawiłem. Freund ma największe szanse na zwycięstwa, wiecie, o co chodzi, tutaj się wszystko ustawia. No, minus, no dobra, nieważne w sumie. No i wybierz skocznię, skocznię dałem taką, jak najbardziej chciałem, żeby się udało odzwierciedlić. O no, odzwierciedlić, no wiecie, o co kurwa chodzi, realistyczność, tych wiadomo, Kuusamo, Lillehammer, Engelberg, tutaj niby turniej cztery skoczni, Willingen, Zakopane. Nie ma niektórych, no bo tutaj nie ma. Tak, dobrze, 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 dobrze. Tak to właśnie wygląda. Okej, okej. Dobra, no i co, no i kurwa, nie będziemy tu pierdolić, prawda? No i zawodnicy wiadomo jacy tacy. <laughs> Wiadomo jacy tacy, dobra. No i HS 142, pierwsze zawody Kuusamo. Po prostu Puchar Świata, no cóż tu dużo dodawać. Odcinki będę dodawał raz na tydzień, może częściej. Zależy, jak mi się będzie udawało. Dobra, także tego, zaczynamy. Tu widzę, że Jan Ohanem będzie zaczynał. Jest oczywiście z naszych siedmiu naszych plus czarny Polak, czyli no też nasz zawodnik oczywiście jest. Zakończy rywalizację Pascal. Kurwa, jaki Pascal, ty. Lukas Hlava zakończy. No i zobaczymy, co to będzie. Gregor Schwanen, te Forfang, wiadomo co wszyscy tutaj są. 69 zawodników, no takie symboliczna kwota zawodników. Zobaczymy, jak to będzie. No i pierwszy z naszych reprezentantów to będzie Dawid Kubacki. Wiatr z tyłu, no niestety niezbyt pozytywne. Nagrywam go na żywo, więc może mi trochę skoki nie iść. No i wyjście z progu, kurwa, fuź, o chuju złoty. No i pierwszy z naszych reprezentantów niestety zawiódł. No zawiódł, no 62,5 metra na skoczni HS 142, no to jest poniżej oczekiwań. Na razie prowadzi Władysław Bojarincew, skoczył aż 122,5. <gasps> Domen Prevc, ależ odległość 133,5 metra. No jest naprawdę chłopok widać w formie. Zobaczymy, teraz Janek Ziobro, Janek Ziobro. Ładne wyjście z progu, leci. No, tak troszkę, no, taki sobie, no tak na 120 metrów to wiadomo, to są dopiero kwalifikacje. Puh, no jest trzeci, jest trzeci. O, nawet Mackenzie White Klaus go wyprzedził, tutaj widzimy, no jaki Kasai 130, naprawdę dalekie skoki, no zobaczymy, co teraz pokaże Klemens Morańka. Trochę mi kurde ślinotok się za ten tego. O, jest, ładne wyjście z progu, no tu, leci, leci. Daleko! Ale czy będzie pierwszy? Tak, jest pierwszy Klemens, ładnie. Ładnie, ładnie.
Ale ex aequo z Domenem Prevcem 133,5 metra. Joachim Hauer wyprzedził naszego reprezentacja i kurwa Domena Prevca. Plącze mi się język. O skurwensyn. Czarny Polak, no wiesz co? Ależ tragedia się stała. Stała się tragedia. 15 lokata. No niestety. No ale zobaczymy, teraz może Maciej Kot troszkę podreperuje, prawda, reputacji polskiej reprezentacji w Kuusamo. Tak szczęście, że wiatr pozwoli na startowanie. I dość skok, jest skok z kwalifikacją, o to chodzi, w kwalifikacjach o to chodzi, no nie oszukujmy się. 3,18,5 tam, bardzo przyzwoite noty. Myślę, że Janek Ziobro, no na razie nasi nie mają kwalifikacji, tutaj nie widzimy przy ich nazwiskach literki Q. Jak Bany Q. Oczywiście Piotr Żyła teraz. O kurwensyn. No niestety, kolejny z naszych reprezentantów odpada. No pierwsze zawody niezbyt udane dla naszych. I przez to nie wiem, czy czasem nie będę nagrywał głosu nie na żywo, bo mi nie idzie kompletnie skakanie, jak mam komentować i skakać, naprawdę jest tragedia, jak widać. Ale Roman Koudelka tutaj aż 137,5 metra. Naprawdę niesamowita odległość. Andreas Wellinger jest drugi. No i na Klemens Murańka nam się trzyma na wysokim czwartym miejscu. No to nie jest tak najgorzej, wiadomo. Wiadomo, wiadomo, wiadomo. Dobra, i Stefan Hulak. Stefanek z Hula to się chyba czuje jak bula, nie? Nie, leci! No to może być... O wyprzedzi? Pierwsze miejsce! Ja myślę... Zastanawiałem się, czy dwie dwudziestki, gdy jedna nie wchodzi w notę niestety. Myślałem, że będzie tutaj gdzieś koło Klemensa, ale tu nawet wyprzedza Romana Koudelka, chociaż skoczył metr bliżej. Ale jak widać miał wspaniałe noty, jak było widać oczywiście. No i jest nasz orzeł, Kamil Stoch. No ale czy chyba nawet nie zakwalifikuje się do konkursu. No niestety, niestety kolejny nasz reprezentant. Prrr, nie kwalifikuje się do konkursu, no jest tragedia. Jak to tam wygląda z tyłu, no niestety. Żyła Stoch, Kubacki, Czarny Polak poza konkursem. No Aleksiej Korolew tam koło nas jest nasz poziom. No i ktoś, Ziobro, Murańka i Kot. Chlawasz, Deschwanden, Kraft, Asikainen, Boja. Daniel Sim, Samelsek nawet awansował, a czterech naszych reprezentantów pożegnało się z dzisiejszym konkursem, no niestety. Ziobro Jan, o kurwa. Przepraszam. No i słabo, no i to chyba nie będzie 30, to raczej, no raczej nie ma szans, 108,5 metra. Na razie na ostatniej pozycji. No, jedynie Rune Velta skoczył gorzej, ale Velta jak widać najwidoczniej bez formy. No i Klemens Murańka, no zobaczymy. Wyjście z progu, dobrze. I leci nawet przyzwoicie, no zobacz, no czy to... Dobry skok, jest dobry skok! Jest dobry progres na drugą serię. Progres, kurwa, co ja pierdolę. 141,8, Michal Hayböck skoczył naprawdę bardzo daleko, 137,5 metra. To jest naprawdę rewolucyjna odległość, ale teraz Maciej Kot. O skurwensyn, co tak wcześnie wyszedł? Może mu się pomyliło ty z małą skocznią jakąś, no i niestety zobacz, no ale... Dziewiąty, to raczej zabraknie do no niestety, tuż przed Janem Ziobrą.
Nie ma co marzyć o drugiej serii. Jeszcze został nam Stefanek, kochany Stefanek. Zobaczymy, co pokaże. Jest chłopak widać w formie, no ale troszkę spóźnił chyba wyjście z progu, ale leci przyzwoicie. Jest daleko, jest jednak, pociągnął to, minimalnie spóźnił, ale pociągnął. Siódmy, znowu dwie dwudziestki, no rewelacja. I wyprzedził nawet Klemensa Morańkę, chociaż skoczył pół metra bliżej, o 1/10, naprawdę minimalne różnice. Kołdelka 140, Stiernen 140, Asikainen 138,5. Naprawdę dalekie skoki. Jest już druga seria. No i prowadzi Manuel Poppinger. W drugiej serii aż 138 metrów. Kraft drugi, Forfang trzeci. No i tutaj jest olbrzymia niespodzianka, bo czwarty jest, uwaga, Marat Żaparow. No to jest naprawdę rewelacyjna dla niego wiadomość. Pierwsze chyba punkty w ogóle w całej karierze. Dobra, i Klemens Morańka, skupmy się na Polaku. Ale będzie punkcik, no będzie punkcik. No nie powiem, że punkcika nie będzie, bo będzie. <coughs> Minimalny plus, dobra, Stefan Hula. Nic nie mówię, skupiamy się na skoku. No, to może być daleki skok, troszkę kuwa go gibo. No jest przyzwoity, tylko przyzwoity niestety. Szósta, 126 miejsce. Tuż za Daiki, ale przed Noriakim Kasajem, no to jest, no jest przyzwoicie. No i koniec. Koniec. Koniec konkursu pierwszego. Jest tragedia. Ale zobaczmy, jak tutaj wygląda czołówka. Wiadomo, zawodów jest multum. Zawodów jest multum. Więc zobaczymy, jak to będzie. Daniel, André Tande, Kraus, Prevc, Freitag, Hajwek, Poppinger. Same dobre nazwiska. Jest też Niko Polichronidis. Proszę Państwa, Niko Polichronidis jest na miejscu 11. Zdecydował się na start w Pucharze Świata, no i bardzo dobrze. Marat Żaparow 13. Nasz rodak dopiero na 15 pierwszy. I Klemens Morańka 30. Okej, to wygląda tak. No niestety tutaj naszej reprezentacji reszta bardzo słabiutko. No ale przejdziemy do drugiego konkursu. Przejdziemy do drugiego konkursu, myślę. Zrobimy tak, że w jednym odcinku będzie dwoje zawodów, dwoje, tak to się odmienia chyba. Dobra, no i macie kod, przestanę pieprzyć, tylko się skupię na skakaniu. No może być kwalifikacja, ale nie musi. No i raczej nie będzie. Raczej to może zabraknąć, a raczej na pewno zabraknie. Radik Żaparow też tragedia widzę. Ale Piotr Żyła, Piotr Żyła. Zobaczymy. Ładne wyjście z progu. Jest! No jest kwalifikacja, ładnie Pietrek. To może być nasz dzień dzisiaj. Znaczy, Nasze zawody, sorry. Nasze zawody mogą być. Dobra, Kamilek. Kamil no troszkę za wcześnie wyszedł z progu, mi się wydaje, no ale... Może doczłapie się chyba, do 50 się doczłapie. Da radę, da radę. Siódma lokata, 127,5. Na razie oczywiście żadne kusi nie pojawia. Bo nasi w pierwszych zawodach nie zachwycili, jak żeśmy zresztą przed chwilą widzieli. Ale zobaczymy, czarny Polak. Czarny, ładne wyjście z progu, no ale kurwa jednak trochę jedną nogą, ale jest. Myślę, że to starszy też na awans. Spokojnie. Dajcie mi sekundę. Dobra, dobra. Możemy skakać dalej i teraz będzie, uwaga, na rozbiegu Dawid Kubacki się pojawi. Już się nawet pojawi, już jest na... Już jedzie, już jedzie. Jest, wyjście z progu przyzwoite. Myślę, że to będzie dobry, tak, jest dobry rezultat. Kurwa, mam problemy z wymówieniem L. Rezultat. Rezultat. Się muszę otrząsnąć, kurwa. Coraz gorzej. Jak tutaj Dyń Skoreniowy jest nawet wysoko. I teraz będzie Zioberko Jan. Sorry, sorry. Zioberko Jan. O, skurwensyn, ale przepchał tutaj. Ale może być awans. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale wyszedł wysoko i nagle bardzo szybko się wychylił, no i niestety przytłoczyło go i to nie jest zbyt dobry rezultat. No i może podzielić losy Maćka Kota, bo raczej Maciek Kot już nie ma szans. Chociaż nie, myślałem, że tutaj się pojawiło, że Zioberko awansował, ale nie, to zdobył awans Kamil Stoch. Żyła nadal prowadzi, nawet Freund go nie wyprzedził, a Freund jest naprawdę w znakomitej formie. 135 metrów Freunda. W pierwszym konkursie nawet nie zwróciłem uwagi, na którym on był miejscu. Ale to jest główny pretendent do zwycięstwa całego pucharu, całego cyklu. No ładnie tutaj leci, dobrze. I ładnie jest awans Klemensa Morańki. Myślę pewniak, pewniak. Tak jest, to myślę jest tutaj. Dostał ku Jan Ziobro, gratulacje. Kolejny z naszych reprezentantów zakwalifikował się do konkursu. Tak jest, i Stefan Hula. Hula, czy on znajdzie bula? Nie, myślę, da, dobrze, udowodnił coś tym skokiem. Najlepszy w pierwszym konkursie, ale jest jednak, przegrywa z Piotrem Żyłą.
O 5 punktów ponad, no, no, no. Stefan Kraft tutaj, co on zrobił? 139 metrów wyprzedził naszego rodaka Piotra Żyłę. No i myślę, że to już był ostatni zawodnik, tak? Czy to był ostatni? Tak jest, to był ostatni. De La Saga zamyka stawkę. Czy to są jakieś niespodzianki? Jakoś bym wyłapał. Oczywiście Maciek Kot, Ahonen, Daniel Andre Tande. Nie, jednak awansował Daniel Andre Tande. Miał Q za ten, co ja gadam, przecież on miał. W czołowej dziesiątce był. Ale tutaj jest pierwszy, jest niespodzianka, Andreas Kofler nie zaawansował się. Jedna z Immanuel Poppinger i to nie wszedł, proszę państwa. Deschwanden też mniejsza, ale nie jest jednak niespodzianka. Tu Colloredo, już mi się jakaś też mała niespodzianka. Dobra, no i myślę, że przejdziemy do pierwszej serii. Zacznijmy Andreas Wank. Ale jednak Wank dobry skok, ale Chilku Kang zaskoczył, bo aż 125,5 metra. To jest naprawdę przyzwoity skok i myślę, że starczy nawet do 30. Mogą być pierwsze punkty w sezonie pana Chilku Kanga. A teraz już Piotr Żyła, powinniśmy się wcześniej skupić już na Piotrze Żyle i tak to właśnie się kończy. Jak ja gadam o Chilku Kangie. Chilku Kangu. Gadam o Kangu. <laughs> Kurwa, nie wiem jak to powiedzieć. Jak gadam o Chillu, jak gadam o Ku, ja pierdolę. No i właśnie nie mogę się wtedy skupić na samym skoku. Dobra, ale jest teraz Kamil Stoch, zaraz się już się pojawia. Kamil Stoch, zobaczymy. Trzeba się skupić. Dobre wyjście z progu, myślę, że to będzie naprawdę daleki skok. Nasz orzeł z Wisły. Tak, pokazał, chyba będzie pierwszy. Tak, 136 metrów, o 3 punkty wyprzedza Simona Amana. Trzeci jest Denis Korniłow, czwarty Chilku Kang. To jest naprawdę wielka niespodzianka, ale jest teraz czarny Polak. Skupmy się na tym skoku, jest bardzo ważny skok. Dobre wyjście z progu. Zobaczmy teraz w locie. Tak! Dobre, myślę koło trzeciego miejsca. No, a, czwarty, jednak czwarty. 3 dziewiętnastki, naprawdę dobre noty. Tuż za Denisem Korniłowem. Tylko o 2 punkty. Niewielka strata też do Kamila Stocha oczywiście. Jest Dawid Kubacki, no jest Dawid Kubacki, zobaczymy co dostanie. Mam nadzieję, że nie dostanie Sracki, bo jest Kubacki. Dobra, dobra, dobra. Hopalalaj. Oj, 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 oj. Chyba przedobrzył. No ale jest szansa na 30. Jest, no niezbyt duża. Sorry, niezbyt duża szansa, ale jest. Czyli Piotr Żyła takiej szansy już nie ma. Ale zobaczymy, co Jan Ziobro pokaże. Janek, daj z siebie wszystko, ładne wyjście z progu. Może być naprawdę daleki skok. Jest rewelacyjny skok, nawet wyprzedzi chyba naszego orła. Tak, 140 metrów Jana Ziobry. 151 punktów, łączna nota, no rewelacja. Rewelacja, czy to już był koniec? Nie. Dopiero 26 zawodników. Co tutaj ktoś skoczył daleko? Stefan Lajew skoczył na szóste miejsce, tak to nic ciekawego się nie wydarzyło. Ale teraz Klemens Murańka, skupmy się już na nim.
Ładne wyjście z progu. Myślę, że to będzie daleki rezultat. Skok, rezultat. Tak! Czy będzie gdzieś tam koło Kamila Stocha? Tak jest. Trzecie miejsce. Tuż za... I popatrzmy, jak to pięknie wygląda. Ziobro, Stoch, Murańka. Trzech naszych rodaków. Będę mówił rodaków, bo reprezentantów mi nie wychodzi. Dobra. O, Noriaki Kasai rozdzielił Kamila Stocha i Klemensa Murańkę, skoczył naprawdę. Stjernen też skoczył tutaj na szóste miejsce skokiem 134,5 metra. Dobra, ale teraz już skupmy się na Stefanie. Skupmy się na Stefanie, ładnie Stefanek, dobre wyjście z progu. Jest daleki, ale które to drugie, trzecie, drugi! Drugi, no jest! No nie wierzę w to, co zrobił Stefan. 138 metrów, 149,4, tuż za Janem Ziobro. <gasps> O, tutaj się troszkę pozmieniało. Kenneth Gangnes wskoczył na piąte miejsce, Koudelka na siódme, Michael Hayböck na trzecie, Andreas Wellinger. Skok po prostu torpeda, 141 metrów i jest na pierwszym miejscu po pierwszej serii. No ale teraz już przejdziemy może powolutku do drugiej serii. Wszedł Richard Freitag na ostatni. Nie zobaczyłem, czy tam nie ma jakichś niespodzianek, no ale mniejsza o to w sumie. I pierwszy z naszych będzie Dawid Kubacki. Po pierwszej serii 22. Może troszkę jakiś awansik mały, zobaczymy. Wyjście z progu, no przyzwoite. Troszkę mi się wydaje, że za wczas. Wcześniej wyszedł za późno, teraz, ale teraz dobry, dobry skok, jest. Na pewno będzie, myślę, awans do czołowej 15 jak najbardziej. Jak najbardziej. Gregor Schlierenzauer 137 metrów, ależ przewaga nad Danielem Andre Tande. Peter Prevc dopiero trzeci, a dopiero skoczyło 15 zawodników, około 18 miejsca. Czarny Polak. Czarny Polak, ładnie, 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 tylko za bardzo chyba się wychylił w pewnym momencie, niestety stracił dość fajną, wysoką parabolę rotu i jest trzeci. Tuż przed Peterem Prevcem. No tutaj widzę mała niespodzianka ze strony Petera, no bo to jest jednak daleka pozycja. Czarny Polak ładnie, przyzwoicie, naprawdę 273,2. Tutaj Gregor Schlierenzauer widzimy odpalił petardę, więc trudno go było wyprzedzić czarnemu. No ale zobaczymy teraz Klemens Murańka. Kolejny z naszych reprezentantów, dziewiąty po pierwszej serii. Naprawdę nasi dzisiaj w wybornej formie. Ładny lot. Trzyma cały czas czuby przy głowie i jest dobry rezultat. Ale czy wyprzedzi Gregora? Nie. Czy to był... Nie, już Kraft. Nie zwróciłem uwagi, że <gasps> 139,5 metra skoczył Stefan Kraft. 292,9 punkta. Tuż za nim Klemens Murańka przed chwilą właśnie przecież wykonał skok 289, no niewiele zabrakło, 3 punkty. 3,2. Aman też wskoczył na trzecie miejsce, wyprzedził Schlierenzauera. Kasai tutaj skakał i skoczył na trzecie miejsce. Ładnie, ładnie, ładnie. No i teraz skupmy się już na Kamilu Stochu.
Ładne wyjście z progu. Może troszkę zbyt, kurde, pasywny lot. I to się odbiło, no niestety. Niestety czwarta lokata, znaczy no w sumie jest przyzwoicie, no. Przegrał z Kraftem, Murańką i Kasaim. To i tak jest dobry rezultat, 285,9. Myślę, że jest ok. No tam ktoś skoczył słabo, nie zwróćmy uwagi kto nawet. Ale jest teraz Stefan Hula, skupmy się już na nim. On ma szansę naprawdę nawet na podium w dzisiejszych zawodach. Ale chyba troszkę za nisko leci, no niestety, to chyba podium raczej nie będzie. Szósty, jest szósty, no ale i tak brawo, brawo dla Stefana. Stefana, to jest Polak. Brawo dla Stefanka, jest szósty, przegrał też ze Stochem. Kraft. Kto tam jeszcze nam został? Jeszcze Wellinger, Ziobro, Hayböck. A, Kalak Hank zepsuł drugi skok, no, trzech zostało. Jeszcze nikt nie ma zapewnionego podium. Zobaczymy, Wellinger. S. Wellinger. Hayböck skakał. Nie wiem, co się teraz, źle chyba popatrzyłem i skakał Hayböck i wyszedł na prowadzenie. Teraz Jan Ziobro. Jedyny reprezentant naszych, który ma szansę na podium. No niestety. Widać było od razu, że spóźnił wyjście z progu i 127,5 metra to jest dopiero 15 lokata. Ale no zobaczymy, czy Klemens Murańka utrzyma miejsce na podium. Módlmy się, oby tak było. Kto tam jeszcze został? Nikt! Nie, Wellinger, przepraszam. Przez tego Kanga, żem się zagapił. Jeszcze został nam Andreas Wellinger. Czyżby było najgorsze miejsce dla Murańki? No niestety! Andreas Wellinger wyprzedza Klemensa Murańkę. Uwaga, o 1,4 punktu. Nie, mniej, co ja gadam, ale głupoty. O 0,4 punktu Andreas Wellinger spycha Murańkę na czwarte miejsce, niestety. Ale i tak jest naprawdę dobrze w porównaniu do pierwszego konkursu. Zobaczmy tutaj, Chilko Kang 30. Laje 29. Co tu? Gangnes naprawdę dość daleko, 25 miejsce. Freitag 22. Kubacki 17. Naprawdę ładny występ Tanela Sima Samel Sega. 18 pozycja. Myślę, że naprawdę będzie coś miał świętować. Jan Ziobro 16, Johann Andre Forfang 15, Prevc dopiero 14. Czarny Polak naprawdę przyzwoity występ, on wiadomo, każdy o tym wie, że on się rozkręca z dnia na dzień. Roman Kołudelka 12, Andre Tande 11, Schlierenzauer Stiernen 10 ładnie, Stefan Hula 8, naprawdę gratulacje dla Stefana. Aman 7, Stoch 6, bardzo ładny występ, Kasai 5, naprawdę, kurde, tyle chłopak ma lat, 283, tuż za Klemensem Murańką. Murańka naprawdę wielkie gratulacje dla niego. Wellinger, Kraft i Hayböck zwycięzca.
Eksportuj statystyki, kontynuuj. Jak wygląda to? O! Highback na pierwszym miejscu 145 punktów, Andre Tande drugi, Kraft trzeci, Kraus, Wellinger, Prevc, Kasai, Freitag, Koudelka, Murańka, Hula, Stoch. No i tutaj dalej nasi. 20 Czarny Polak, Ziobro 23, Kubacki 25. No i niestety Maciej Kot bez punktów jak na razie. Ale też Anders Fannemel bez punktów. Co tu jest? Jak są jakieś... Żyła bez punktów. Żyła bez punktów. Freund bez punktów. To jest dopiero sensacja. Freund bez punktów. Ale jaja. Ale jaja. Manuel Fettner też daleko. Dobra, no i cóż. No i tak to wygląda. Jeżeli wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jak będzie, myślę, 5 łapek w górę, to kolejny odcinek pójdzie, prawda, śród do przodu elegancko, raz, dwa, trzy. Jeżeli chcecie inną formę, zaznaczcie to w komentarzach. Postaram się zrobić co w mojej mocy. Dobra, no i cóż, no i mam nadzieję, że się podobało to. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj. No możesz też w sumie skomentować. No i cóż, na razie, cześć.